Elo, elo, z tej strony Team Łysy i dzisiaj nagrywamy odcinek z spinningu.
Dokręć, tak?
Tutaj, no, no tutaj jest,
Dobrze? Dobrze, trochę podobnie. Eee, Alpinus wędkarstwo wielkopolski.
no, tutaj ja, no,
Jesteśmy na dzikim jeziorku.
no tam się ludzie pływają, my się łowimy. Będziemy teraz na zmianę łowić, raz ja nagrywam, raz e, Alex,
Ja zarzucę tam daleko w tej trzciny, tylko muszę zmienić zaraz przynętę, bo to nie jest ta już na blachę trochę porzucałem. Jeszcze na głębokie wody zarzucę ze dwa razy.
no.
No widzę, że tam się
Ja, ja albo się zobaczymy, czy jak będzie telefon ustawiony. O, tak może iść. Tu jest szczytówka.
tylko wiesz, będzie chyba za duży, za długi odcinek. Kurwa.
Za tu.
<laughs> Przeklnąłem Oliwię. Oliwię jak zawsze znałem życie, nie? Ja, to, ja tam łowię dłużej niż łysy, ale jestem większym amatorem niż on.
Ja tam się blachą.
Urywać?
Próbuj. A masz pałkę, to sobie nie pójdzie. No tutaj, tutaj moja wędka.
No chyba, że... O! Jest, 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 jest.
Jest blachą. O nie, telefon się przewrócił, no.
Jest. Jest blaszka.
No, o, tutaj.
A i nawet się ładnie wyczyściła. <laughs> Zobacz, jak się wyczyściłam.
<laughs> No.
No jak nówka, nówka. Za pięć złotych.
Tu moja blacha od kumpla.
Od Mośka.
No, od Mośka. On jest spoko.
A on ogląda ciebie?
Nie.
To szkoda.
Ale wyślę mu link. No. Ej, teraz.
Nie nagrywaj cały czas. Nagrajmy potem później, jak będziemy coś zmieniać czy coś.
No. Okej, chwilą przerwę, chwilową przerwę zrobimy. Cię. Cię.
Dobra, no to ja teraz łowię na takiego kanibala. Zarąbistego, osiem centymetrów.
A mi się oplątało.
Mu się zaplątało i jak będzie jakaś ryba lub będziemy coś zmieniać, to wam pokażemy.